Siemanko, dzisiaj polecimy z flow. Jest kilka tematów na mojej liście. Przede wszystkim porozmawiamy o budżetach szkoleniowych w firmach, dlatego że to jest częsty temat, który powraca. Dostaję zapytania odnośnie tego, jak to wygląda, jeżeli chodzi o finansowanie w firmach szkoleń, bo oczywiście pracujemy w IT, wszyscy chcemy się rozwijać i wszyscy chcemy też mieć finansowanie na te szkolenia. I tutaj pozostaje pytanie, czy to my powinniśmy płacić za to szkolenie, czy może nasz pracodawca. Zatem dzisiaj na ten temat sobie porozmawiamy. Przede wszystkim budżety szkoleniowe i to, do kiedy musisz je wykorzystać. By była jasność, jeżeli jakaś firma ma swój budżet szkoleniowy i możliwe jest w swojej firmie to, żeby Twój pracodawca opłacił Ci szkolenie, to przede wszystkim warto, żeby dowiedzieć się, do kiedy masz termin. Najczęściej jest to tak, że musisz ten budżet wykorzystać do końca roku, czyli mamy rok 2023, musisz wyrobić się do 31 grudnia. W rzeczywistości wygląda to często tak, że musisz wyrobić się przed świętami, bo wiemy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o okres świąteczny. Często jest tak, że ciężko wszystkich zastać, może być pani z HR-ów na urlopie, może być Twój pracodawca na urlopie, a może być też na urlopie osoba, która jest decyzyjna i która może klepnąć to, że zostanie Ci opłacone Twoje szkolenie. Zatem przede wszystkim musisz zweryfikować, do kiedy masz termin. Czasami jest też tak, że firmy mają tak zwany swój rok fiskalny, czyli może być tak, że kwartał kończy się powiedzmy w marcu następnego roku i masz czas do końca marca, żeby ten budżet wykorzystać. Zatem ważne jest to, żeby się dowiedzieć, zweryfikować. Najczęściej to jest koniec roku kalendarzowego, ale ta data może wyglądać różnie, zatem dowiedz się u Ciebie w firmie, jak to wygląda i przede wszystkim pilnuj tego terminu, bo jeżeli jakaś firma opłaca szkolenia pracowników, no to mają swój termin i do tego czasu trzeba ten budżet wykorzystać. I jeżeli nie wykorzystasz tego budżetu, no to to najzwyczajniej w świecie przepada. I co się w takim przypadku dzieje? Różne są scenariusze. Czasami jest tak, że dana kwota przepada i w sumie nic, nie? Mieliście na przykład w swoim dziale 10 tysięcy na wykorzystanie na szkolenia, nie wykorzystaliście tego, tego nie ma, ciach, to znika i zostaje przeznaczone na inne środki. Czasami na premię Twojego pracodawcy, bo niestety też często, znaczy może nie często, ale zdarza się tak w firmach, że jest budżet w danym dziale i przełożony, tutaj szef tego działu może przeznaczyć ten budżet na szkolenia, a jeżeli nie wykorzysta, no to to później trafia na jego konto jako premia. Według mnie to nie jest fair, nie jest w porządku, dlatego to też powoduje takie patologiczne sytuacje, gdy przełożony nie mówi swoim pracownikom o budżecie, nie informuje ich, bo wie, że później te pieniążki trafiają do niego. Natomiast najczęściej to wygląda tak, że jeżeli dany budżet nie zostanie wykorzystany, no to te pieniądze przepadają i tym samym też, jeżeli na przykład mieliście 10 tysięcy, wykorzystaliście 7 tysięcy, zostało 3 tysiące, to najprawdopodobniej w przyszłym roku będziecie mieli mniejszą tą kwotę, mniejszy budżet, no bo nie wykorzystaliście. I cóż, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że Jeżeli dane przedsiębiorstwo ma swój budżet, no to to też są dla nich koszta, to też jest plan, strategia, żeby mieć konkretne koszta i zaplanowali sobie, żeby w danym roku mieć koszta w kwocie X po to, żeby pomniejszyć podatek, bo oni wolą wydać te pieniądze na szkolenia dla pracowników, zamiast płacić podatków, co jest naturalne, chyba oczywiste, wydaje mi się, że tego nie muszę tłumaczyć. I jeżeli Ty nie wykorzystałeś tego budżetu, no to dla nich też w pewnych sytuacjach to może oznaczać stratę, ale nie będziemy teraz wchodzić w kwestie finansowania, w kwestie ekonomiczne. Rozmawiamy tu teraz o szkoleniach. I teraz tak, czy pracodawca powinien opłacać szkolenie? To jest takie pytanie, które też wraca i tu też to wszystko zależy, nie? Może, ale nie musi. Jeżeli w danym przedsiębiorstwie firma stawia na Twój rozwój, chce, żebyś się uczył nowych kompetencji, przykładowo chcą wdrożyć Dockera, ale nie mają ludzi od Dockera, no to co mogą zrobić? Albo mogą skorzystać z zewnętrznej firmy, albo doszkolić Ciebie. No i jeżeli pracodawca wymaga tego, żebyś doszkolił się z Dockera, nauczył się tego Dockera, no to kto powinien płacić? Wydaje mi się, że pracodawca, nie? Tak mogłoby się wydawać. Mam nadzieję, że nie wygląda to inaczej w firmach. Oczywiście też może pracodawca Ci powiedzieć, żebyś się douczył tego po godzinach, z darmowych materiałów. Jak do tego podejdziesz, to już jest Twoja decyzja. Tu różne są podejścia. Niektórzy uważają, że jak się kończy godzina 17, wychodzimy z pracy, to zapominamy o pracy. To, czy to jest dobre podejście, to jest też inna kwestia, nie? Ale wracając do tematu, pracodawca może opłacić Ci szkolenie, ale nie musi. Jeżeli jest budżet, to jak najbardziej. Jeżeli mamy do czynienia z firmą z ograniczonym budżetem, nie stać ich na finansowanie szkolenia, no to niestety musisz się pogodzić z tym, że nie dostaniesz takiego finansowania. I wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby podejść do tego uczciwie. Jeżeli umawiałeś się z pracodawcą na to, że pracodawca będzie Cię szkolił, będzie przeznaczał pieniądze na szkolenie, a tego nie ma, no to znaczy, że pewne obietnice zostały złamane i Ty tym samym też możesz albo rozmawiać na ten temat z pracodawcą, wymuszać pewne rzeczy, albo po prostu szukać innej pracy, takiej, w której zapłacą Ci szkolenie, za szkolenie. No tak to wygląda, nie? Takie są prawa rynku. Jeżeli pracodawca nie daje kasy, no to możemy sobie znaleźć innego miejsca. Natomiast jeżeli wcześniej nikt Ci nie obiecał tego szkolenia, starałeś się o pracę i nie było mowy o szkoleniach, no to też później ciężko pewne rzeczy wymuszać, jeżeli Ci nikt tego nie obiecywał. I teraz tak. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają szkolenia w różnych firmach, to podzielimy sobie na małe, średnie i duże firmy, czyli korporacje. Jeżeli chodzi o małe firmy, to pamiętajmy o tym, że mała firma, w której jest na przykład 15 osób, no to też często jest firma uważana za mikrofirmę. Według takiej normy, którą się przyjęło w Polsce. Natomiast 15 osób to jest 15 pracowników i często jeżeli trafiamy do firmy, w której jest zatrudniane kilka, kilkanaście osób, no to ciężko nam też liczyć na to, że ten pracodawca będzie miał odpowiednią kwotę na to, żeby Cię szkolić. Oczywiście, jeżeli trafiamy do firmy informatycznej, bo takie firmy są, przykładowo zatrudniany jesteś jako informatyk w firmie outsourcingowej, ta firma zatrudnia 8 pracowników, 15, może 20. Ta firma ma ograniczony budżet, nie ma co liczyć na to, że będą mieli sporo kasy na Twoje szkolenie, bo w takich firmach liczy się każda złotówka. Natomiast może być tak, że ta firma, jako że świadczy usługi IT, często ma partnerstwa z innymi firmami, jak chociażby HP, Dell, 3Com, właściwie 3Com już nie istnieje, nie? Znaczy inaczej, istnieje, ale pod inną nazwą. Ale wydaje mi się, że wiesz, o co mi chodzi. Jeżeli przykładowo mamy urządzenia sieciowe marki Cisco, no to jeżeli firma ma partnerstwo z tą firmą, no to też ma dostęp do szkoleń. Tak to najczęściej się odbywa. Jeżeli firma ma podpisaną jakąś umowę partnerską, to też często ma dostęp do darmowych szkoleń. I wtedy jak najbardziej taka firma informatyczna może Ci to szkolenie udostępnić. Oni po prostu często mają to szkolenie za darmo, oczywiście w ramach partnerstwa. Natomiast Ty jako pracownik możesz wtedy korzystać z tych szkoleń i wtedy jak najbardziej warto w ten sposób kombinować. Natomiast jeżeli już masz jakieś szkolenie, które sobie upatrzyłeś, uważasz, że to szkolenie Ci pomoże, no to warto zawsze porozmawiać z szefem. Nawet jeżeli szef ma ograniczony budżet, no to zapytaj się, czy jest szansa na dofinansowanie, jeżeli już, to w jakiej kwocie, bo jeżeli nie pełnej, to może Ci dofinansuje połowę, może 25%, może być też tak, że szef będzie wymagał, żebyś podpisał z nim odpowiednią lojalkę, że na przykład przez rok nie odejdziesz, jeżeli Ci przeznaczy kasę na to szkolenie. Natomiast jak będziesz chciał odejść, jak odejdziesz, to będziesz musiał pieniądze za to szkolenie zwrócić i to wydaje mi się, że też całkiem jest w porządku opcją, bo jeżeli pracodawca opłaca Ci szkolenie, a Ty w międzyczasie znajdujesz inną, lepszą firmę, która więcej kasy płaci, no to też zapewne Cię stać w tym momencie na opłacenie tego szkolenia, na zwrócenie kasy swojemu pracodawcy. Natomiast zawsze pamiętaj o tym, że warto pogadać. Średnie firmy. Jak to wygląda? Średnia firma, tu mam na myśli firma, która zatrudnia już kilkuset pracowników, około setki, trzech setek, może do 1000. I powiem tak, z mojego doświadczenia, pracowałem w jednej takiej firmie ponad 3 lata. Bardzo dobrze to wspominam. Przyznam, że świetnie mi się tam pracowało, tam była świetna atmosfera, natomiast jeżeli chodzi o szkolenia, to to wyglądało fatalnie. Nie mieliśmy praktycznie w ogóle budżetu na szkolenia, ciężko było cokolwiek wyszarpać.
No i cóż, no, różnie może być w firmach. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są firmy, których zatrudnia się nawet poniżej 100 osób, a jednak ten budżet szkoleniowy jest. Natomiast u mnie to była ciężka sytuacja, ale tutaj jest taka sama sytuacja, o jakiej wspominałem na początku, czyli warto się dowiedzieć, czy jest ten budżet szkoleniowy i do kiedy musisz go wykorzystać. Oczywiście o ile jest, a jak nie ma, no to no hard feelings, po prostu nie ma, nie? Zatem warto to wyjaśnić, żeby była jasność. To są oczywiście moje doświadczenia. Ja pracując w średniej wielkości firmie, która zatrudniała około 300 osób, miałem naprawdę ciężko, żeby otrzymać jakiekolwiek finansowanie ze szkolenia. W pewnym momencie udało mi się otrzymać finansowanie, to było szkolenie z Active Directory, ale to szkolenie było jedno z tańszych na rynku i powiedzmy sobie szczerze, nie było najlepsze, bo tak często jest. Jeżeli coś jest najtańsze, no to zdajemy sobie sprawę, jaka może być tego jakość. Zresztą ci, którzy korzystają ze szkoleń Udemy i którzy później przychodzą do mnie, też często mi opowiadają, jakiej jakości są to szkolenia. Zresztą mało tego, no, sam czasami kupowałem w przeszłości szkolenia związane z budżetem, czyli mieliśmy na przykład szkolenie Udemy za niedużą kwotę, czy na innych portalach. Korporacja. W korporacji najłatwiej jest uzyskać finansowanie na szkolenia. Tamte budżety są z góry ustalone. Możesz porozmawiać z swoim szefem, dowiedzieć się, jak to wygląda i tym samym też zaplanować sobie swoją ścieżkę od razu z wyprzedzeniem z góry. Zatem zawsze ustalaj to na początku roku. Ewentualnie jak zaczynasz pracę, dowiedz się, jaki jest budżet, jaki możesz wykorzystać, jaki budżet możesz wykorzystać i od razu to zaplanuj, ustal ścieżkę z szefem, na jakie chcesz iść szkolenia. Zatem w korporacji, z mojego doświadczenia i z tego, co słyszę na rynku, jest najłatwiej uzyskać kasę na szkolenia. Zatem tak to wygląda. Podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami, w jakiej firmie pracujesz i jak to wygląda u Ciebie, czy masz finansowanie na szkolenia, czy nie. Natomiast dodam jeszcze, że w tym miesiącu, właściwie do końca roku jest u nas specjalna akcja. Możesz uzyskać finansowanie na szkolenia, możesz uzyskać zniżkę na nasze szkolenia. Wystarczy, że przekierujesz do nas osobę odpowiedzialną za budżet w swojej firmie, za szkolenia. Może to być osoba z HR-u, może to być oczywiście osoba, która jest swoim przełożonym i która decyduje o tym, że konkretny budżet zostanie zużyty na szkolenia. Zatem, jeżeli macie jeszcze do zużycia budżet szkoleniowy i chciałbyś pójść na jedno z naszych szkoleń, to jak najbardziej zapraszam. Wyślij do nas maila na kontakt@asdevops.pl. Ten mail jeszcze zostawię pod tym materiałem. Wystarczy, że napiszecie do nas, dacie znać, że chcielibyście się przeszkolić z danego rozwiązania. Wybierzcie sobie to szkolenie lub te szkolenia, które Was interesują. Napiszcie do nas i przygotujemy dla Was ofertę. Ważne jest to, żeby się wyrobić z tym do końca roku, bo w tym roku możemy jeszcze pewne zniżki zaoferować. Mało tego, jeżeli zgłosicie co najmniej 3 osoby, no to tym bardziej ta promocja będzie większa. Zatem napiszcie do nas, odezwijcie się na mail poniżej i cóż, no zapraszam na szkolenie.